Cześć, z tej strony Mike, witam Was w kolejnym odcinku z serii Mike's Lab, dzisiaj w wersji light. I dzisiaj zajmiemy się projektem xcad, czyli nowym trendem, który próbuje ten projekt przeforsować, innymi słowy Watch to Earn. Zaczynamy. Na początku parę disclaimerów. Po pierwsze, jest to materiał sponsorowany, więc jeżeli ktoś ma problem z tym, z tym faktem, jeżeli ktoś uważa, że to nie będzie obiektywne przedstawienie projektu, to powinien w tym momencie wyłączyć ten materiał. To po pierwsze. Po drugie, wszystkie rzeczy tutaj prezentowane są moimi opiniami bądź informacjami znalezionymi w internecie. Mnie, mnie kompletnie nie interesuje, czy wy w coś zainwestujecie, czy nie. Ja Wam przedstawiam informacje, wy podejmujecie decyzję inwestycyjną bądź jej nie podejmujecie. Do your own research to jest podstawa. Po trzecie, po trzecie, zawsze najważniejsza jest analiza rynku i pamiętajcie, że każde, można powiedzieć, każda inwestycja w kryptowaluty wiąże się z ryzykiem utraty swoich środków bądź części ich wartości. O samym projekcie, o samym projekcie xcad można tutaj wiele rzeczy powiedzieć, ale tak jak wspomniałem na początku, <clears throat> jest to nowy trend. Oni chcą zrobić e, tak zwane watch to earn. Innymi słowy, e, chcą pomagać twórcom kanału korzystać z algorytmów e, YouTube'a w celu ich rozwijania. Niestety wtyczka YouTube'owa jeszcze nie jest dostępna. Na platformie ma być dostępna szeroka gama produktów i rozwiązań, które właśnie mają pomóc nawiązywać relacje bliższe z fanami swoimi. Dzięki temu twórcy będą mogać, mogli budować nowe źródła dochodów, a fani będą otrzymywać różnego rodzaju gadżety kolekcjonerskie, czyli między innymi będzie tu zaprzężone, zaprzężone także N F T. Eee, jeszcze jeśli chodzi o samego mm, xCADa, to chodzi o tutaj o to, żeby pomijać pośredników i bezpośrednio działać. Jak wiecie, YouTube bierze trzydzieści procent, inne platformy różnie. Słyszałem, że TikTok nawet osiemdziesiąt procent zabiera, nie wiem ile to jest prawda. I teraz e, dzięki xCADowi twórcy będą mogli bezpośrednio, bez pośredników tutaj zarabiać. Oczywiście sam ekosystem xCADa tutaj będzie tak swego rodzaju pośrednikiem. E, twórcy będą mogli tworzyć własne tokeny. Każdy token będzie właśnie o N F T, e, oparty technologię i generalnie będzie można prezentować wszystko. Jakieś momenty z kariery, bajery, numery, filmy, prawa do wykupu filmów, towarów i innych tego typu rzeczy. Sam token xcad działa na kilku sieciach, poza tym, że jest to Ethereum, jest to także Binance Smart Chain, ale jest także Polygon, Zilliqa i Metis. Wcześniej, prawdę mówiąc, nie słyszałem o Metis.
I cały ekosystem, cały ekosystem właśnie opiera się o token xcad. Innymi słowy, tutaj token, tutaj twórcy wymyślili właśnie mechanikę, której jeszcze się przyjrzymy za chwilę. Innymi słowy, sukces tokenu xcad zależy od systemu, sukcesu ekosystemu. Jeżeli ekosystem będzie się rozwijał, to token będzie nabierał wartości, jeżeli nie, no to wiadomo, jak to się zwykle kończy. <clears throat> No i oczywiście, tak jak mówiłem, w oparciu o to wszystko będą też, będzie można stakeować swoje tokeny xcad, a dodatkowo też będą unikalne tokeny Content Creator. Użytkownicy będą mogli <clears throat> zdobywać tokeny fanów od swoich ulubionych twórców, no na tym to wszystko ma polegać. Między innymi ma to polegać na tym, że będziecie oglądali na przykład osiemdziesiąt procent filmu, to jest jakaś taka przyjęta wartość osiemdziesiąt procent, lub angażowali się w kanał w inny sposób, czyli twórcy oglądający będą się angażowali, będą za to mogli dostawać tokeny, komentarz na przykład wysokiej jakości, udostępnienie filmu i tego typu rzeczy. Te tokeny Creator będzie można wymieniać <clears throat> na xCADy na zdecentralizowanej giełdzie xcad. xcad ma być D E X-em, czyli zdecentralizowaną giełdą i później będzie można używać ich oczywiście xCADów w różnych narzędziach DeFi lub wymieniać inne, inne tokeny, czyli będzie można różnymi tokenami obracać. Co jeszcze z podstawowych informacji? Tokeny xcad oparte i te Content Creator, czyli twórców, a dodatkowo N F T, oczywiście wszystko opiera się o technologię blockchain. To xcad twierdzi, że niektórzy użytkownicy nawet nie będą wiedzieli, że tam są kryptowaluty, że tam jest blockchain i wchodząc w interakcję z krypto nie będą wiedzieli, że to jest krypto. Chodzi oczywiście o minimalizację różnego rodzaju barier, różnego rodzaju progu wejścia, bo niektórym te kryptowaluty są bardzo, bardzo trudne do obsługi. Przejdźmy sobie na stronę internetową. Tu jest oczywiście w chwili obecnej oni podają, że trzy dziewięćdziesiąt osiem, ale do samego kursu jeszcze przejdziemy. Opisane to, co już mówiłem, tak, bezpośrednio dzięki pluginowi e, xCADa. Ten plugin już istnieje, oni dopracowują, jest jakaś zamknięta beta, gdzie to jest, e, gdzie to jest generalnie e, wszystko spisane. Tu jest opisany cały ekosystem, czyli plugin, który nadchodzi. Market Cap influencerów, to jest, e, to jest ciekawa sprawa, oni tu dosyć znane osoby zaangażowali. I zobaczcie, <clears throat> zobaczcie, tutaj są różnego rodzaju, różnego rodzaju influencerzy, mają różne market capy, czyli oni chcą angażować ludzi także spoza, spoza krypto, to jest dosyć unikalne, czegoś takiego wcześniej nie było. To D E X, o którym mówiłem, a także marketplace N F T-ków też będzie można, też będzie można to wymieniać. Dodatkowo zobaczcie, coming soon, ten plugin, jeszcze tego nie ma. No i oni tworzą coś takiego jak Watch to Earn. Innymi słowy, oglądając filmy, wchodząc w interakcję, macie sobie <clears throat> zarabiać, no ale ktoś będzie musiał też płacić, żeby nie było. Ekosystem opiera się, najkrócej mówiąc, o <clears throat> najkrócej mówiąc, opiera się o widzów. Widzowie są tutaj płatnikami.
E, I dodatkowo będą mogli też zarabiać różnego rodzaju, ale opiera się to po prostu o bazę fanowską, więc jasno trzeba powiedzieć, opiera się to o bazę fanowską. Im bardziej popularny kanał, im więcej ludzi ma, tym więcej będzie zarabiał, ekosystem ma się kręcić. E, no i będzie można dostawać tokeny twórców. E, przechodząc sobie do mapy drogowej, to jest drugi kwartał dwa tysiące dwudziestego drugiego, który się już powoli nam kończy. Mają uruchomić drugą wersję DEXa. E, zobaczcie, także mają ogłosić Twitter, Twitch Creators, czyli wchodzą też na platformę Twitch. E, pierwsze e, promocje youtuberów i tak dalej i uruchomienie plugina, oczywiście tutaj jeśli chodzi o partnerstwa. Plugin jest dostępny najpierw partnerom. W trzecim kwartale ma być e, mobilna aplikacja, ma być Creator Dashboard i tak dalej, i tak dalej, a więcej to ma się pojawić wkrótce. No szkoda, że mapa drogowa nie jest rozpisana troszeczkę mocniej. Tu macie opisany cały ekosystem, zobaczcie, zarabiaj N F T poprzez staking, zamieniaj to na inne tokeny, bądź <clears throat> możesz podejmować decyzje. Innymi słowy, twórca treści, oczywiście to wszystko zależy od twórcy treści, to trzeba jasno powiedzieć. Ktoś wykorzysta ten ekosystem do tego, żeby ogolić z was z kasy, jeden z twórców. Drugi będzie starał się słuchać was, przykładowo, nie wiem, podejmować decyzję, jaki następny film będzie na przykład w Mike's Labie albo coś takiego. E, można oczywiście hodlować, zamieniać na, na XCADa, tak, tu te tokeny na XCADa, handlować przez XCADexa, kupować różnego rodzaju właśnie gadżety lub inne usługi. Nie wiem, można to sobie wy-, wyglądać, że jakiś szkoleniowiec na przykład z YouTube'a zrobi sobie kupowanie za to, kupowanie za to jego szkoleń. No, wiadomo, jakie jest moje podejście do szkoleń. E, tu mamy white paper. White paper stronnic szesnaście, więc dupy nie urywa. Zobaczcie, to jest smutna statystyka i to trzeba jasno powiedzieć. siedemdziesiąt pięć procent młodych osób chce stać się profesjonalnymi youtuberami. Kiedyś ktoś chciał być strażakiem, piłkarzem, e, nie wiem, policjantem, żołnierzem, lekarzem, inżynierem, a teraz co? Jak jesteś zerem, to zostań youtuberem. W większości osób to się nie uda, no ale tak młodzi sobie, młode osoby podchodzą. Mamy tutaj oczywiście opisane, tak, rozwój tego wszystkiego, wprowadzamy sieć xcad, podstawowe problemy, czyli monetyzacja twórców, wzrost i nagradzanie lojalnych użytkowników. O. Algorytmy YouTube'a są jakie są, oni chcą to troszeczkę zmienić. Tu zobaczcie, jak to, im dłużej oglądasz, im większe zaangażowanie, tym więcej jest to promowane. Tutaj chodzi o też tokenizację twórców. Nie, no, ja bym to nazwał light paperem, bo to nie wygląda jak white paper, to jest za mało. Oczywiście zobaczcie, zobaczcie, tutaj jest, jest mechanizm też palenia tokenów, tak, czyli własne tokeny. Gdy twórca treści zyskuje więcej subskrybentów, więcej tokenów jest spalone. Im więcej y, subskrybentów, tak, zyskuje, więcej tokenów jest spalone, czyli jest mechanizm palenia, ale on tutaj chyba nie do końca jest dobrze, e, dobrze opisany, bo nie widzę tutaj mechanizmu. Tworz unikalne N F T-ki. E, Twoi kupujący mogą kupić sobie i handlować tymi N F T-kami. E, e, Twórca za, za każdym razem, gdy jest N F T handlowany, no i tu można jakieś momenty tworzyć. Nie do końca rozumiem, jak są palone. Zobaczmy tutaj, może to jest tu opisane. E, token xcad, tak. E, korzyści, tu jest viewer spot, tak, to, to trafia do plugina, no generalnie jest to opisane, creator token, ale gdzie jest palony token? Użytkownicy używają tokenów do kupowania N F T-ków. Tylko pytanie, czy one są palone? No nie, nie widzę tutaj tego mechanizmu, gdzie jest, gdzie jest to palone. Mamy też team, mamy advisorów. Za chwilę o tym wszystkim. Oczywiście zobaczcie kilku youtuberów, którzy tutaj e, wsparli. Mm, tu mamy mapę drogową, ale to już jest stara, to niezaktualizowany white paper, minus. A dodatkowo tak, akademia, tak? Za usługi akademii, czyli już jakieś rodzaj usługi szkoleniowe, partnerstwo z Liga. Tyle jeśli chodzi o white paper. Przechodząc do mediów społecznościowych, sto sześćdziesiąt cztery tysiące na Twitterze, luty dwa tysiące dziewiętnasty dołączone. No i teraz możecie tutaj oglądać, jest reklama, tak, cały czas tutaj widać, są, są aktywni. Mają także własne medium, że ja to troszeczkę powiększę. O tak. I teraz tutaj są różnego rodzaju artykuły na Medium, tak, jak przechodzić z warstw, zobaczcie, xcad Chain Single Asset Staking wersja druga, odpowiedzi, tak, e, aktualizacja trzynastego maja, wszystkie systemy ruszały. Możemy sobie wszystko poczytać, czyli dobrze, że jest blog, można w tym blogu poczytać. Dodatkowo jest także oficjalny LinkedIn e, i teraz możemy wszystkich dziesięciu pracowników xCADa. Tak, jest C E O Oliver Bell, tutaj sobie zajrzymy, e, Head of Operations sobie zajrzymy. E, to jest pan z Londynu, tutaj jest Edinburgh. Kogo my tutaj jeszcze mamy? Dyrektor technologii, tu jest jakiś deweloper, koordynator, zobaczcie, z Wietnamu. No, z Polski nikogo nie mamy, to zamkniemy. Oliver Bell e, z Londynu. No proszę, zobaczcie, kto ma wspólne. E, Magda Hędzelek i innych. No i teraz doświadczenie. Doradca w Block Asset, doradztwo w Populus, do, założyciel C E O X Academy i jakiś tam Strategic Marketing Consultant D dwa Music, czyli jakieś marketingowe rzeczy, wykształcenie z Sheffield Hallam University, a także Miejski College w Norwich. Kolejny pan Eogan Brereton. Co tu możemy jeszcze powiedzieć? Też szefostwo, edytor The Football Feed. No to doświadczenie nie jest tu jakieś powalające, jeśli o to chodzi.
Ale teraz tak, troszeczkę trzeba by było wspomnieć o tokenomii, bo oczywiście ta tokenomia tutaj, mm, tutaj jest, to są narzędzia Community Creators Project, tak? Jeśli chodzi o sam project. Tokenomia, e, gdzie ta tokenomia była? Ja mam ją sobie rozpisaną na, na, na tym, e, chyba że to było w white paperze, to też mógłbym spojrzeć, czy tu jest tokenomia rozpisana. E, nie widzę tutaj tokenomii, brakuje tej informacji, tak, w white paperze. Mm, tak, tworzenie content creatorów, tak, zobaczcie, tak, wycenianie i tak dalej. E, tokenomia samego xCADa, no nie ma, no mówię, to bardziej wygląda jak light paper niż white paper. No ale okej. Całkowita ilość tokenów to też na CoinGecko tutaj widać. Całkowita ilość tokenów sto dziewięćdziesiąt osiem milionów dziewięćset osiemdziesiąt cztery tysiące czterysta trzydzieści cztery. Obecnie w obiegu jest dwadzieścia cztery miliony. Tak to właśnie wygląda. Aha, czyli tutaj jest to ładnie rozpisane. Eee, I teraz generalnie rzecz biorąc, tu macie wszystko jasno odpisane, jak wygląda, ile jest w obiegu, ile jest zablokowanych. Eee, Creator Launch Offering dziesięć procent poszło na to, Fan Reward trzydzieści procent, Creator Reward trzydzieści procent, a także e, palenie na platformie i rezerwa trzydzieści procent, czyli no, to jest słabe, bo nie są spalone tokeny z rynku, tylko z jakiejś rezerwy, tak? osiemnaście procent do spalenia, dwanaście procent do rezerwy. E, cóż można jeszcze, cóż można jeszcze powiedzieć, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o ten, o sam projekt? Powstał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, działa na Proof of Stake'u, e, tak jak mówiłem, na różnych, e, na różnych blockchainach, jako token na różnych, e, na różnych blockchainach. Jeśli chodzi o cenowe atrybuty, w chwili obecnej trzy dziewięćdziesiąt siedem, najmniej kosztował według, według CoinGecko pięćdziesiąt centów, nie wiem jak te ceny presale'owe. Eee, najwięcej kosztował dziewięć dolarów sześć centów cztery miesiące temu, czyli połowa straty. W chwili obecnej, tak jak mówiłem, token ma, kosztuje trzy dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt siedem, tak to właśnie, tak to właśnie wygląda. Eee, cóż jeszcze, cóż jeszcze można powiedzieć? Eee, to jest ta strona też druga, to dokładnie xcad Network, tu jest wszystkie, e, tu jest wszystko opisane, chociaż, a jest jeszcze Pitch Deck, zobaczmy sobie jeszcze Pitch Deck. Aha, to jest Pitch Deck, czyli to nie jest white paper, to jest Pitch Deck. To jest taka podstawowa informacja. Zobaczmy społeczność. Tu pewnie będą wszystkie media społecznościowe. Jest blog. Jeśli chodzi o twórców, to tutaj mamy informacje podstawowe, kto dołączył. No także już pozyskali paru takich dużych twórców. E, można oczywiście się zgłosić, jeżeli ktoś ma kanał na YouTubie. E, jeszcze parę informacji, które tutaj znalazłem. Nie ma tutaj jednego natywnego blockchainu, bo tak jak mówiłem, działa na różnych blockchainach, między innymi na Ethereum, na Binance Smart Chainie i tak dalej, na Polygonie, na Zillice. E, są oczywiście mosty. E, jeśli chodzi o mosty, to na Chainporcie można sobie bawić się pomiędzy, e, dobrze mówię?
Tak, pomiędzy B S C i E T H, czyli to się nazywa Chainport, ja postaram się to Wam pokazać. Już Wam to pokazuję, Chainport. To jest coś, na którym można sobie importować z jednego do drugiego. Jeżeli nie znacie tego, to na Chainporcie, jeżeli chce się przejść z jednego, trzeba oczywiście portfel podłączyć, można importować z Ethereum do Binance Smart Chain, bądź też w drugą stronę. Ale też inne, inne tutaj są, zobaczcie, z Polygon, Avalanche, Fantom, Fuse i Moonriver. A z kolei na ZilSwapie, to jest kolejny most, można sobie swapować z Zilliqi do E T H i w drugą stronę. A z kolei na Polygon Bridge'u można sobie z E T H przerzucać do Polygona. Jeśli chodzi o marketplace N F T-ków, to mamy też xcad Farm na N F T Trade. Można tutaj sobie podłączyć, kupować, wymieniać tokeny i nagrody to jakieś dzienne są, tak, platforma tokenizacyjna. Jeśli chodzi o giełdy kryptowalut, jeśli chodzi o giełdy kryptowalut, to tutaj troszeczkę ich jest. Mamy KuCoina, jest oczywiście Uniswap, to jest w parze do U S D, to jest w parze do U S D C, jest Gate kropka i o, Huobi, Uniswap, PancakeSwap, MEXC, co tu jeszcze, Ascendex jest, Bittrex jest, czyli jak widzicie, na razie jest ewentualnie możliwość grania pod wydarzenia, chociażby wejście na Binance'a, jeżeli by wchodziło, na razie takich informacji nie ma, czy też na Coinbase'a, bo na tych giełdach tego nie ma. Na tych giełdach tego nie ma, na crypto kropka com z tego widzę też nie ma, a więc można by było próbować, jeżeli by takie wydarzenie się pojawiło, to można by było próbować, e, próbować grać. Oczywiście największy wolumen jest na KuCoinie, na Huobi, na M E X C, na pozostałych zdecydowanie mniejszy. Uważajcie na te giełdy z jakiejś Bilaxy albo na jakiś Bitmart, tu są naprawdę małe, e, małe wolumeny. Mm, jeśli chodzi o DeFi, to też tu jest, znalazłem informację, że jest coś takiego jak xcad Swap, e, czyli można sobie swapować tokeny, tak, proszę bardzo, można sobie swapować. E, I dodatkowo jeszcze też w DeFi to jest tam no, Tokens Farm, tu też mam taką informację, proszę bardzo. E, na Tokens Farmie też ten xcad, też ten xcad jest. Ja oczywiście z tego nie, nie używam. E, na dzień dwudziestego szóstego maja dwa tysiące, dwa tysiące dwudziestego drugiego roku oprocentowanie stake'a wynosi czterysta do czterystu dwudziestu procent. Wiadomo, że czyste, typowe działanie marketingowe, nikt takich pieniędzy nie wyciągnie, nie wyciągnie z rynku. I zasadniczo to chyba są wszystkie informacje, które Wam na temat projektu xcad, e, przygotowałem. Teraz tak parę słów, parę słów na koniec, jeśli chodzi o samego xCADa.
Wiele projektów próbowało pozbyć się pośredników. Nikomu do tej pory się jeszcze tego nie udało. No ale każdy, kto będzie tutaj rozwijał, wiadomo, że twórca boli, szczególnie tych dużych twórców, oddawanie dużym platformom kilkudziesięciu procent ze swojego przychodu. Tak? Wiadomo, że ta platforma daje dostęp do szerokiej społeczności, dlatego oni nie poszli w kierunku budowania własnej, własnej platformy, bo to nie ma najmniejszego sensu. Żaden zdecentralizowany YouTube przez długi czas nie powstanie, niestety. To są wyzwania technologiczne. Oni poszli w kierunku takiego plugina, który ma tutaj pomagać. Oczywiście pamiętajcie, pamiętajcie jedną rzecz. Pamiętajcie, że to jest zależne od tego, czy będą do tego ekosystemu przychodzić duzi twórcy, już trochę z nich dotarło, i czy będą fani, którzy są gotowi płacić tym twórcom za różnego rodzaju decydowanie o kontencie, kupowanie różnego merchu, jakichś gadżetów, bajerów i innych tego typu, tego typu rzeczy. To jest podstawą tego ekosystemu. Na tym ten ekosystem chce zarabiać kasę i na tym jest zbudowany. Farming na pewno tutaj te czterysta dwadzieścia procent do czterystu dwudziestu procent na pewno to nie jest nic fajnego i na to, co nie ma zwracać uwagę, ale z tego, co, z tego, co sobie patrzyłem, to mm, łączne zapasy, tyle zostało stworzone, tak, czyli podaż on-chain te sto dziewięćdziesiąt osiem milionów, coś tam zostało już spalone. Wydaje mi się, że większego nie będzie tutaj, przynajmniej zaraz jeszcze spojrzę na informację. Zobaczmy teraz tutaj Tools. Tools to są narzędzia. Creator Swap Stake Bridge Governance, to są wszystkie te informacje podane. Szukam właśnie tego, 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 szukam, szukam, szukam tego, tej informacji, czy jest jakiś total supply. Zresztą mam przecież tutaj white paper otwarty, więc nie wiem, po co ja tego szukam. O tutaj. Tylko że w white paperze, no niestety, no trzeba jasno powiedzieć, white paper nie jest, nie jest jakiś super techniczny. Tego brakuje. No, tokenizacja, tak będą tworzone różne tokeny, ale nie widzę tutaj informacji o tym, żeby był total supply, bo sama ekonomia jest rozpisana, ale cyferek tutaj, tutaj brakuje. Być może gdzieś mi to umknęło, także jeśli to znajdziecie, to dajcie znać w komentarzach. I właściwie to tyle. Ja uważam, że takie inicjatywy są potrzebne. Próbować można, ale pamiętajcie, że z każdą inicjatywą wiąże się ryzyko. Tutaj akurat oni mocno wychodzą, bo taki plugin do ściągnięcia jest, jest dosyć prosty, każdy może tego używać i tak jak oni napisali, można nawet nie wiedzieć, że używa się kryptowalut.
Z mojej strony to tyle. Jeżeli podobał Wam się ten odcinek, dajcie łapkę w górę. Napiszcie, co sądzicie o tym pomyśle. On też się oczywiście na innych kanałach pojawiał. Tutaj xcad wychodzi materiałami, tworzy materiały komercyjne, płaci twórcom za to, żeby, żeby, żeby reklamowali te produkty, no bo na tym to polega. Chcą po prostu zdobyć jak największą popularność. No i zobaczymy. Pewnie kiedyś już niekomercyjnie, jak ten plugin wyjdzie, to sobie w Mike's Workshopie przetestuję, jak to może działać. Ja mam troszeczkę inny pomysł na monetyzację, ale zawsze można pokazać Wam, że coś takiego jest. Z mojej strony to tyle. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się i do następnego razu.